Panie chorąży, starszy szeregowy Bryk melduje drużynę Święto Niepodległości na wyjazd na pieczenie chleba poligonowego.
Dajcie spocznij.
11 listopada jest to dzień wyjątkowy dla historii Polski, odzyskanie niepodległości, święto Wojska Polskiego. Barwy przyjęliśmy niebieskich beretów, bo taka jednostka była w Gdańsku.
Prosto, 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 prosto. I tak, i tak, dobrze. Do mnie, do mnie dyszel teraz. Dobra, stop.
Już?
Stop.
Wojskowa piekarnia poligonowa jest to w całości polska myśl techniczna. Samochód terenowy Star 660 to jest legenda w ogóle polskiej motoryzacji. Napęd na trzy osie. Piec to jest fenomenalne rozwiązanie techniczne. Nie spotkałem się jeszcze z taką konstrukcją pieca, która zapewnia chleb o bardzo dobrych walorach smakowych. Cały zestaw składa się z ciastowni, która jest umieszczona na samochodzie, i przyczepy pieca piekarskiego. Można upiec za jednym rzutem, za jednym takim wsadem 104 bochenki. Chleb się piecze w foremkach.
Jedziemy, Mietek, ogień, ogień.
Ogień!
Warunki frontowe, tak się piekło chleb, prawda, na poligonie.
Na poligonie!
Jest ostra jazda, tutaj na poligonie nie ma żartów, bo żołnierze głodni, trzeba szybciutko upiec chlebek, prawda, dobry chlebek, żeby nie narzekali.
Jest to piec tak zwany wielopaliwowy. Wiadomo, w warunkach wojny nie zawsze jest ropa, także tym piecem można opalać również drewnem, węglem, również oponami. Wszystko można tam spalić, aby się paliło. Każdy po dosłownie niewielkim przeszkoleniu, dosłownie półgodzinnym, jest w stanie obsługiwać ten piec. Co roku pieczemy chleb, cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców.